Dzień dobry, w nowym tygodniu. Lipiec się zaczął, nasze jaśminowe lato i trochę odkryć na ten nowy czas. Dzisiaj w wiadomościach przeczytałem coś bardzo doniosłego, co zmienia nasze życie. Otóż wyobraźcie sobie, że naukowcy się pomylili nawet o 8 miliardów lat. Mianowicie ta droga mleczna, w której my sobie żyjemy, to ona zderzyła się z wieloma innymi galaktykami w ciągu swojego życia. No i teraz teleskop Europejskiej Agencji Kosmicznej Gaia ujawnił, że ostatnie z tych zdarzeń miało miejsce miliardy lat później niż sądziliśmy. No to zasadniczo wszystko zmienia i dlatego właśnie teraz już rozumiem, dlaczego w Sprawiedliwości, bo to takie poranne spotkanie to jest o takiej, można powiedzieć, relacji tego, co robimy od 35 lat ze sprawiedliwością. Znaczy okazuje się, że sprawiedliwość wciąż jest w rękach naszego państwa, to nasze państwo decyduje, czym sprawiedliwość jest. Troszkę jak ze sztuczną inteligencją. Wiecie, że jak się wpisuje do sztucznej inteligencji, proszę sprawdzić, jak nie wierzycie, pytanie, ile jest prawidłowych odpowiedzi na zamknięte pytania, to sztuczna inteligencja jest tak samo niemądra jak większość ludzi. Mianowicie uważa, że są dwie odpowiedzi. Dwie prawidłowe, prawdziwe odpowiedzi na zamknięte pytanie. Przy czym w sposób oczywisty, że nie są dwie, ale trzy. Trzy są prawidłowe odpowiedzi, ani mniej, ani więcej, w sam raz, tyle właśnie. No i w podobnym duchu ministerstwo ustami pani Aleksandry Aftańskiej zaproponowało, a nawet ogłosiło, to nie zaproponowało, znaczy ministerstwo ogłosiło, że rozpoczyna współpracę ze środowiskiem mediacyjnym. Trochę takie niefortunne są te przekazy, bo co innego w mailu, co innego gdzieś tam w opisie takiej tabelki, którą ministerstwo zrobiło, a jeszcze coś innego w komunikacie na stronie. Więc tutaj ogłosili, że oni po prostu wreszcie epokowo otwierają dialog. Mało tego, ten dialog jest otwarty. Więc nie ma się co martwić, że to jest dialog spóźniony o 6 miesięcy, skoro 8 miliardów lat świetlnych pomyliła się nasza cywilizacja, oceniając zderzenie galaktyki. No i mamy tu współpracę. Trochę mnie to dziwi i teraz tak sobie pomyślałem, że może myśmy źle zrozumieli to ministerstwo, bo myśmy ich zapytali, drużynę pana Ziobry, która jest u pana Adama Bodnara, czy oni chcą z nami współpracować. Oni nam odpowiedzieli, że wysłuchają naszych postulatów. A tymczasem tutaj, po naszym ostatnim wystąpieniu na podstawie ustawy o dostępie do informacji publicznej, na stronie ministerstwa, proszę zajrzeć na gov.pl ewentualnie, w zakładkę Ministerstwa Sprawiedliwości, oni mówią, że rozpoczynają współpracę ze środowiskiem mediacyjnym.
Oczywiście będzie pytanie, <laughs> co to jest to środowisko mediacyjne. I cóż my tu mamy? Otóż to ministerstwo zaprasza przedstawicieli środowiska mediacyjnego do udziału w otwartym dialogu. Przy czym tych, których zaprasza, to są mediatorzy, których jest kilka tysięcy, a przynajmniej tych, którzy uważają się za mediatorów, ośrodków stowarzyszeń mediacyjnych, fundacji, organizacji pozarządowych oraz uczelni. Tych jest garstka, bo zdążyli się spalić już po tej centralizacji, która nastąpiła. Od czasu, gdy minister Gowin oddał resort sprawiedliwości, mówiąc deregulacja, no to już mieliśmy całe działania takie centralizujące i teraz mamy PRL, prawda, który jeszcze do tego dawniej uważano mediację za pewien sposób na poprawę sytuacji wymiaru sprawiedliwości, że to odciąży sądy. <laughs> A teraz, kiedy widać tą, jak to mówią młodzi, rozpadówę, ministerstwo robi bokami, przeznacza środki na mediacje rówieśnicze, uczy mediatorów rówieśniczych, prawda? Środowisko prawników. Wspaniale. No więc jaką rolę pełnić będą te ośrodki, stowarzyszenia, fundacje, organizacje pozarządowe, uczelnie, których jest w gruncie rzeczy garstka, 20 może, nie jest trudno do nich dotrzeć, wobec wielu tysięcy, kilku tysięcy, kilku tysięcy załóżmy. Mediatorów trudno to oszacować, bo każdy coś tam bokami robi, ktoś tam się gdzieś tam do kogoś, jakiegoś prezesa wpisuje, nie wiadomo co to będzie. Krajowy Rejestr Mediatorów działa, jest tam prawie 400 osób, no i oni teraz będą nową elitą, przynajmniej przez chwilę, bo pani minister, wiceminister sprawiedliwości, która nazywa siebie ministrą, nie wiadomo na jakiej podstawie prawnej, a jest w resorcie sprawiedliwości, więc widać ma wielki szacunek dla prawa. Otóż twierdzi, że będzie to weryfikować. Czyli pani, która nie ma bladego pojęcia o mediacjach. I pytanie, z kim będzie ich weryfikować znowu tych w Krajowym Rejestrze? Już weryfikowali tych pierwszych, którzy byli w oparciu o KPC. Potem drugi, który na podstawie 157 w ślad za wiekopomnymi rozwiązaniami pana Bobrowicza. Teraz po raz trzeci weryfikowali przy Krajowym Rejestrze Mediatorów i będzie po raz czwarty weryfikować. Ja po prostu gratuluję Państwu. Fantastycznie. To rzeczywiście uzasadnia wydatkowanie przez państwo pieniędzy na Wydział do Spraw Mediacji, o których nikt nie wie, i zatrudnienie tych 5 osób, które służą wiernie panu Zbigniewowi Ziobrze, o czym się przekonamy jesienią. No i teraz mówią tak, uzasadniają tą potrzebę <laughs> zorganizowania otwartego dialogu. <clears throat> Drodzy Państwo, nie oszukujmy się, potrzeba jest taka, że po akcji Paprotka doprowadzili do szału otoczenie, nas również. I w związku z tym na podstawie ustawy o dostępie do informacji publicznej musieli odpowiedzieć, jak deklaracja początkowa dialogu jest realizowana. Zauważyli, że nie jest. W związku z tym oni otwierają właśnie otwarty dialog.
I piszą tak. Mediacja odgrywa kluczową rolę w polskim systemie prawa. To ciekawa teza, prawda? Nie mająca żadnego styku z rzeczywistością. Jeżeli przez pół roku minister i do dzisiaj w ogóle nie zamierza się na ten temat w ogóle odezwać, <laughs> no to jeżeli to ma być świadectwo odgrywania jakiejś kluczowej roli, to gratuluję. No i dalej piszą, że oczywiście stanowiącą alternatywę dla postępowań sądowych, a skoro im się to nie udaje, to kształcą mediatorów rówieśniczych, bo myślą, że te pokolenia już są stracone, że tu już nic nie będzie dało zrobić. Więc przełomowa sprawa na pewno. Otóż ministerstwo dostrzega potrzebę podjęcia przekrojowych działań ukierunkowanych na upowszechnienie mediacji i profesjonalizację. Mówią o tym od zawsze. Już pozbyli się odpowiedzialności, kompetencji, wszystkiego się pozbyli, ale mówią o profesjonalizacji. Gdyby chociaż zostali na tym, że na tym można zarabiać, no to ta ostatnia ustawka, jak pani Bochniarz sobie wezwała urzędników jednego i drugiego ministerstwa i znowu im kazali, proszę teraz iść do swoich ministrów i nam załatwić podwyżki, bo my jesteśmy mądrzy i my mamy zarabiać. Więc się zebrali tam wszyscy ci sławni, pani Ewa Górzyńska, pan Bobrowicz, pan Rewald, pan Pieckowski, pani, po prostu cała świta i oczywiście Czarek Rogula i Agnieszki Zemke nie było, bo ta tu już naprawdę wiadomo, że tak bezwzględnie wchodziła do okrężnicy panu Ziobrze, że już tak z nią lekko z dystansem. No i oto ta cała wielka zmiana, otwarty dialog, upowszechnienie mediacji przy odpowiednim wsparciu ustawodawcy. Wiedzą, że nie są w stanie żadnej ustawy przepchnąć. Sami mówią, Adam Bodnar mówi, no nie będę wymieniał zamków w KRS-ie, bo no bo jak to? No tak to, panie ministrze, że jeżeli coś jest nielegalne i oparte jest na orzeczeniach Trybunału Sprawiedliwości, to musi być ktoś, kto te orzeczenia wykonuje. Pan nie chce wykonywać orzeczeń. I to jest ciekawe. Tyle lat działał pan w sektorze praw człowieka. Był pan wrażliwy na to wszystko. A teraz ma pan w głębokim poważaniu, zachłysnął się pan tak bardzo swoją wspaniałą funkcją, tak bardzo pan reprezentuje i rozmawia sobie cudownie z tymi wszystkimi, którzy tu przyjeżdżają, że jeżeli Komisja Wenecka powiedziała panu, panie ministrze, no nie można nikomu odbierać praw, bo przecież to też są ludzie, no tak, ale to są ludzie, którzy niszczyli nasz ustrój, doprowadzili do katastrofy, powinni stanąć przed sądem i w związku z tym, zamiast nadawać im immunitetów, tak jak Mikołajowi Pawlakowi, należy postawić im zarzuty, a nie rozważać na zasadzie, dobrze, otwórzmy im furtkę, niech oni sobie dalej funkcjonują. To znaczy, że pan nie służy praworządności. Tak skaczę sobie z tematu na temat, ale dlatego, że środowisko mediatorów i mediacji mają tylko o tyle sens, o ile zostanie utrwalone zaufanie obywateli do państwa. A to zaufanie od 2005 roku pikuje w dół cały czas. Cały czas.
Cel inicjatywy, które ogłosiło Ministerstwo dla otwartego dialogu z mediatorami. Otóż to zapoznanie się z potrzebami <laughs> środowiska, propozycjami zmian. Znaczy mają już propozycję od prawników z panią Bochniarz, która mówi, że przymusić tych debili, niech chodzą do nas i nam płacą. Stowarzyszenia Mediatorów Rodzinnych z Januszkiem Kaźmierczakiem, który był w Społecznej Radzie u Ziobry, służył mu wiernie, wiązał sznurowadła. I mówi przymus, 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 bo my jesteśmy dzielni i mądrzy. Teraz mamy schowane Polskie Centrum Mediacji, które zawstydzone, prawda, tym, jak wiernie służyło poprzedniej władzy, czeka na swój comeback. I nasze postulaty są powszechnie znane. Od końca stycznia zostało przedstawione tej ekipie, a są znane od wielu lat. <laughs> A teraz ministerstwo robi tabelkę. Niech każdy się zgłasza i my zrobimy tabelkę po to, żeby poznać wasze potrzeby. Gratuluję. I co oni chcą zrobić? Oni chcą nam wyznaczyć kierunki rozwoju mediacji, opracowania strategii mediacji na lata 25-30, czyli taki to otwarty dialog, że to oni będą nam wyznaczać kierunki. Forma dialogu zgłasza. Swoją drogą naprawdę jest to tak wstydliwe, brak odrobiny kontaktu z rzeczywistością. Nic państwo z ministerstwa nie są w stanie wyznaczyć. Są w stanie żyć tylko i wyłącznie w utopii, ignorując, bagatelizując, podważając środowisko mediatorów. Wiele rzeczy się wydarzyło już. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chcemy podnieść publicznie, mianowicie ewidentnie widać, teraz widać to najmocniej, że Polska jest rzeczywiście wyjątkowym krajem. Mianowicie to tylko w Polsce zostały rozdzielone zawody profesjonalnej reprezentacji stron. To tylko w Polsce mamy rozdział adwokatów i radców prawnych. I otóż okazało się, że to wyzwolenie radców prawnych, na które oni narzekali wcześniej, teraz jest po prostu błogosławieństwem, bo adwokaci nie mogą, ale radcy jak najbardziej. Więc tak, radca prawny skorumpowany przez przedsiębiorcę, pan Mariusz Haładyj, zrobił sobie ustawkę jako wiceminister i rozdał kolegom pana Kruka pieniądze na niby mediację, a jemu chodziło o arbitraż. Oczywiście tam musiał się znaleźć ksiądz, żeby nikt tutaj nie podskoczył. Później pojawił się kolejny radca prawny Maciej Bobrowicz, szef Krajowej Rady Radców Prawnych, któremu radca prawny Mariusz Haładyj podlegał. Potem się pojawili kolejni radcy prawni, którzy dostali pieniążki, między innymi pani Miszkin, która z Lewiatanem po prostu furorę ma po prostu w natłoku spraw nie wiadomo czego. Potem mamy radcę prawnego Andrzeja Misiaka. No wspaniały, cudowny człowiek, który mówi, że mediacje to jest nawet starszy zawód od najstarszego zawodu świata, co naprawdę w jego przypadku bardzo, bardzo pasuje. To jest bardzo trafna obserwacja.
Choć młody człowiek to jak najbardziej sięganie do tej mgławicy, tego zderzenia, prawda, z galaktyką, to naprawdę jest jego gigantyczny, wspaniały sukces. To on, tylko Kuba Świtluk mógł go uprzedzić, prawda, w tym wspaniałym dziele. Mianowicie to właśnie radca prawny Andrzej Misiak doprowadził do kolejnej katastrofalnej zmiany w kodeksie postępowania cywilnego, który przeniosło czy wyprowadziło rozliczenia mediacji z sądów. No i teraz możecie tylko Państwo zgadnąć, kim jest obecny minister sprawiedliwości, oprócz tego, że jest cudownym, wspaniałym, dobrze wykształconym prawnikiem, był wspaniałym, genialnym obrońcą praw człowieka, był genialnym, wspaniałym rzecznikiem praw obywatelskich, aż został radcą prawnym. I wszędzie tam, gdzie radcy prawni mogą aspirować do bycia mediatorami, niemożliwe jest, by w jakikolwiek sposób mediacja miała swojego rzecznika i mogła obronić się przed naporem radców prawnych. Dlatego mediację należy wyprowadzić z resortu sprawiedliwości, bo jest to resort, który, szczerze mówiąc, zastanawiam się, jak to było wcześniej, ale coś mi się wydaje, że wszyscy wcześniejsi ministrowie sprawiedliwości nie mieli takiego uwikłania, bo problem ma charakter strukturalny, mianowicie etyka radców prawnych mówi, że wszędzie, jeżeli masz jakiś dylemat co do kolizji wartości, to zawsze musisz się opowiedzieć po naszej stronie, prawda? Więc w Polsce wiele lat rządził mecenas Bobrowicz i on trząsł tym wszystkim. A jeszcze przypomnę, że nad ministrem w Ministerstwie Sprawiedliwości jest pani Anna Kręplewska. Proszę tylko zgadnąć, kim jest, jaki wykonuje zawód. Zapewne nie będzie to trudne. No dobra, wracam <laughs> do tego, co ministerstwo. Otóż forma dialogu, zgłaszanie postulatów. Przyjęta forma zapewni transparentność planowanych przez Ministerstwo Sprawiedliwości działań w zakresie mediacji z zachowaniem zasady <laughs> równego traktowania wszystkich podmiotów zainteresowanych rozwojem mediacji w Polsce, niewątpliwie. Jeżeli na 5000 mediatorów 4900, którzy nie są wykształceni, mówię o tym dlatego, że myśmy nie zaakceptowali zmiany od 1 stycznia 2016, czyli centralizacji, czyli w gronie tych mądrych mediatorów sądowych jest bardzo mało naszych mediatorów, więc oni oczywiście wiadomo, czego chcą. Zmusić ludzi do mediacji i płacić nam kasę. I jeszcze do tego wziąć kamasze z głupich sędziów, którzy nie chcą kierować do nas spraw. I teraz to jest równość podmiotów, czyli jeżeli my mówimy od wielu lat, by pomyśleć kategoriami motywacji ludzi, obywateli, którzy gdyby byli zwolnieni z części kosztów, to do mediacji chodziliby chętnie. Ale nie, tu chodzi o równość tych, którzy stoją w kolejce po zlecenia. Obywatele, te 38 milionów albo 27 dorosłych milionów obywateli, nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Tak samo jak nie ma znaczenia tych 17 albo 14 milionów spraw, bo czasami trudno się w końcu połapać. Ta magia wielkich liczb jest tak dużo. Więc też czy te 8 miliardów, prawda, to dla kogoś nieistotne.
Tak to właśnie wygląda. I cóż to dalej nam ministerstwo oferuje? Otóż każdy podmiot zainteresowany udziałem w tym otwartym dialogu ma możliwość zgłoszenia w tabelce postulatu zgodnie z instrukcją przedstawioną poniżej. Oto otwarty dialog zgodny z instrukcją. Otrzymane postulaty zostaną opublikowane, a jakże? Zapewni to przejrzystość na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości, zapewni przejrzystość, równocześnie umożliwi wszystkim zainteresowanym zapoznanie się z różnorodnością zgłoszonych pomysłów. Wiecie, na czym polega to <laughs> ujawnienie? Do 30 lipca pani Aftańska zbiera i to jeszcze w formie Worda. Nie można było zrobić po prostu formularza w internecie, żeby z tego zrobiła się sama tabelka, żeby pani miała po prostu jakiś wgląd. Ale prawdopodobnie, powiedzmy, synchronizowanie tego ludzką ręką ma jakiś sens. No więc tak, mamy miesiąc na zgłaszanie tych postulatów, potem mamy miesiąc na to, że pani zbierze sobie po prostu kolegów, koleżanki pana ministra Ziobry i oni siądą teraz nad tym wszystkim i ustalą, co ma na tą stronę ministerstwa wejść. No bo gdyby tak miało nie być, to po co zwłoka? To wystarczy otworzyć forum po prostu. Każdy może zgłaszać. To jest najprostsze. Gdyby naprawdę chciano otwartego dialogu, to na dowolnym komunikatorze, na LinkedInie, na Facebooku, na Twitterze po prostu otworzono by grupę dyskusyjną. Byłoby to o wiele bardziej pożyteczne, bo ludzie mogliby ze sobą porozmawiać. Na tym polega otwarty dialog, ale nie. Będzie to wszystko otwarte, przejrzyste, transparentne. My wszystko umieścimy na stronie internetowej, ale dopiero po 2 miesiącach. Jak my się nad tym zastanowimy, czy to jest tak, jak jest. No i dalej w ramach otwartego dialogu planowane jest spotkanie pani ministry. Jeszcze raz powtórzę, nie ma przepisu, który nazywa panią ministrą. Ja rozumiem, szanuję feminatywy, ale pani jako wiceminister sprawiedliwości powinna szanować prawa, pani go nie szanuje. I daje pani sygnał nam, że my też mamy prawo nie szanować prawa. To jest bardzo zły sygnał. A poza tym pani występ na publicznym, politycznym raucie, jakkolwiek nie mówić o sytuacji, i tam napierniczanie na Fundusz Sprawiedliwości, czyli kierując resortem, mówić o innych i wikłać się w politykę z bardzo niedobrym tropem. Coś mi się wydaje, że nie znajdziemy takich nawet w przyszłości, przeszłości PRL-u, żeby w taki sposób ktoś no bardzo utylitarnie traktował kierowane przez siebie ministerstwo, tym bardziej, że no, znowu powiem, no po prostu chodzi o budowanie autorytetu, szacunku dla prawa. Państwo tego niestety nie tylko nie robicie, ale burzycie ten szacunek. I otóż pani ministra spotka się z przedstawicielami środowiska. No i kto wyłoni to tych przedstawicieli środowiska? No przecież nie radcy prawni.
Przedmiotem spotkania będzie omówienie zgłoszonych postulatów, możliwości, zasadności ich wdrożenia. Gratuluję Państwu, naprawdę świetny, otwarty dialog. To jest model po prostu, który August Comte po prostu by Wam pozazdrościł. Ministerstwo zaprasza więc wszystkie zainteresowane podmioty do udziału w dialogu. Wierzymy, że Państwa doświadczenia, wiedza przyczynią się do wdrożenia wielu istotnych zmian, które będą odpowiedzią na potrzeby środowiska, oczekiwania środowiska mediacyjnego. Naprawdę za darmo Państwu to zrobię. Już teraz Wam powiem. Postulaty będą takie. Zmusić ludzi, zmusić sędziów, dać nam więcej pieniędzy. Już teraz to napiszcie. Będziecie mieć więcej czasu na przekonywanie ludzi w Sejmie i prezydenta, chociaż wiecie, że nikt tego poważnie nie potraktuje. I tak samo jak do tej pory środowiska związane z pomocą rodzinie mówili ministrowi Romanowskiemu i Ziobrze, nie da się ludzi do niczego zmusić. Ludzie mają złe doświadczenia z tymi waszymi mediatorami sądowymi, bo robią tyle głupstw i potem oni się sami dziwią. Tak samo i z gospodarczymi też nie macie żadnej szansy, bo przedsiębiorcy zrzeszeni w Lewiatanie mówią tym swoim ludziom z Lewiatana: dajcie sobie spokój, dajcie sobie spokój, my wam nie będziemy kasy płacić za takie nieefektywne działania. I teraz zobaczcie, jest tu zgłosić postulat, można sobie w załączniku, przy czym załącznik się nie linkuje, nie klika, a mimo tego, że tak wygląda, <laughs> natomiast klika się zgłoszenie mediacyjne, tylko że pani Aftańska po prostu mistrzostwo świata, pewnie zobaczcie, taki mały, drobny błędzik, prawda, że zrobiła spację w adresie mailowym, w związku z tym ktoś, kto będzie próbował wysłać maila ze zgłoszeniem, tego nie ma szansy wysłać. No i tak samo jest z linkiem, który umieszczono tutaj dostępu do tego właśnie komunikatu. Otóż ten link jest błędny w mailu, który był wysyłany przez ministerstwo. Konkludując to wszystko, bo już nie chciałbym ulegać jakoś, można powiedzieć, publicystycznie, jakiś taki poranek poniedziałkowy pozwala na więcej frywolności i swobody, ale mówiąc całkiem poważnie, niestety kondycja ludzi Ziobry, którzy są w Ministerstwie Sprawiedliwości i rządzą naszą sprawiedliwością, utrwala nam obraz, że oto sprawiedliwość jest domeną władzy i to władza, szczególnie średniego szczebla dzisiaj, decyduje o tym, czym sprawiedliwość jest, a czym sprawiedliwość nie jest. A w związku z tym, że sprawa mediacji jest błaha, staje się wtedy ważna, gdy, no bo wypłynęła tylko dlatego, że powstała głupia paprotka. Głupszego pomysłu naprawdę tutaj muszę powiedzieć, że ziobrzyści kradli tak po prostu na maksa, ale głupszego pomysłu nie wymyślili. Głupszego pomysłu, żeby wyposażyć ludziom w wiedzę, jak lekceważy się ławników, jak bardzo są nieistotni, to przysięgam, żaden minister nigdy lepszego pomysłu nie miał. Ja, panie Adamie, sądzę, że pana po prostu ładnie wrobili, ale tak pana wrabiają, bo pan po prostu jest dobrym człowiekiem i pan po prostu tak ufa ludziom. Ale dlaczego pan nie chciał się z nami spotkać i nie chce pan się spotkać ze środowiskiem mediatorów, to tego nie rozumiem. Ani B, ani M, ani kukuryko, jak mówi klasyk. Więc w tej sytuacji mam wielką miłość i szacunek dla Lecha Wałęsy, pomimo głupstw, który opowiada dzisiaj. Mam wielki szacunek dla Donalda Tuska, który tak naprawdę jest samotnym jeźdźcem w tym wszystkim. Ale gdyby pan chciał tak, gdyby pana metodą reformowano, panie Adamie, media, to do dzisiaj mielibyśmy TVP Info, a być może mielibyśmy już ogłoszone przedterminowe wybory. Także jeżeli pan jeszcze cokolwiek chce zrobić, to proponuję poradzić się Bartłomieja Sienkiewicza, może zatrudnić go nawet jako doradcę, bo to, co pan na razie robi, jest dokładnie sprzeczne z tym, jakie ma pan dążenia. Metodami, które pan zna z czasu piastowania Urzędu Rzecznika Praw Obywatelskich, osiągnąć się efektów nie da. Oprócz tej paprotki, która mnie zdumiała, jestem zrozpaczony, że dopuścił pan do mianowania Mikołaja Pawlaka na sędziego i przeświadczenie, że tacy ludzie decydować będą o losie moich dzieci, jest dla mnie przerażające. To jest skutek pana zaniechań, gdy robi pan wielkie oczy przed dziennikarzami i pyta, to co to ja mam wymienić zamki? To wie pan co, to jakby tak panu przyszli do gabinetu ludzie od Ziobry i zajęli panu gabinet, to też by pan tak mówił? To co ja mam wymienić zamki? Oni tak robią. Tylko nie chcą, żeby to było widoczne, żeby pan się użalał, że panu zajęli gabinet, więc oni to robią po prostu zwyczajnie pod stołem. Przykro to mówić i mam nadzieję, że już nigdy więcej, bo dzisiaj jest 1 lipca, więc od dzisiaj zamierzam być łagodniejszy. Ale muszę panu powiedzieć, że straciliśmy do pana całkowicie zaufanie, bo pan ma nas tak, jak minister edukacji ma polonistów. Więc ja już się nie będę wyrażał, ale poloniści wiedzieli, że tego się po prostu inaczej nie da nazwać. A przykre i bolesne jest to, jak widać, jakim jest pan figurantem i jak bardzo ludzie Ziobry panem manipulują. No i dobrze, i teraz mamy 1 lipca już pogodnie. Wczoraj było za gorąco, w nocy było ulewnie, Wrocław kwitnie, dom mediacji gotowy do działania. Dziś uszykowała nam się nowa, fajna mediacja z panem Rysiem, legendarna historia, także już na czwartek szykuje nam się tu ciekawe spotkanie. My po szkole mediacji, która zakończyła się w sobotę, Odreagowaliśmy, zaczynamy cykl naszych spotkań, a dzisiaj debata, ponieważ dzisiaj w Unii Europejskiej przejęło przewodnictwo w Radzie Unii Europejskiej, czyli w Radzie Premierów, przedstawicieli państw, przewodnictwo przejęły Węgry. Zobaczymy, co się będzie działo. Nasza epoka zacznie się 1 stycznia i w związku z tym, że mamy tego pana, jak on się tam nazywa, z Nowego Targu, czy raczej ze Starego Sącza, który, jak on się nazywa, ten co tam tak zasiada i takie rzeczy mówi, że się trzeba uczyć. W każdym razie on będzie tutaj taką kluczową osobą w Unii Europejskiej do czasu, dopóki nie rozstrzygną się wyborów, ale on już ma wizję, on już wie, co zrobić, żeby można było spokojnie przedłużyć swój byt poprzez wyznaczonego przez siebie następcę w Pałacu Namiestnikowskim. Przewrotnie, przekąśnie, ale tak kończy się czerwiec. Zaczyna się dla nas jaśminowe lato, lipiec, w lipcu 27 Dzień Mediatora, 28 składamy raport i oczywiście do pani Oli Aftańskiej z ochotą złożymy po raz nie wiadomo który nasze postulaty. Oczywiście z pełnym zaufaniem, że zostaną podmiotowo potraktowane, zostaną upublicznione, zostaniemy w ogóle włączeni do dyskusji. Nawet będziemy mogli po prostu, no nie wiem co będzie. Raczej chyba zacznę znowu wpadać w jakąś euforię. Biją dzwony, jest godzina 10. Dobrego dnia życzę. Niech się wszystko wiedzie jak najlepiej.